Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na haul lumpeksowy. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje ostatnie zakupy w lumpeksie. Są to zakupy z dwóch lumpeksów i za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 rzeczy zapłaciłam 40 zł. 40 zł, tak, zgadza się. Także mniej więcej wychodzi po 5 zł za sztukę. Za chwilkę Wam pokażę, co znajduje się w rzeczach, w które się zaopatrzyłam. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Myślę, że są to rzeczy, w których na pewno będę chodziła. Ja, jak wiecie, jestem zwolenniczką lumpeksów, chodzę do lumpeksów bardzo często. Te zakupy, które Wam teraz pokazuję, są zakupami z ostatnich zakupów, ale nie wiem, czy składowo to dobrze obieram zdania, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli macie ochotę na więcej filmików z tej serii, koniecznie dajcie znać, dlatego że ja przynajmniej raz w tygodniu jestem w second handzie i dlatego też często zaopatruję się w takie ciuchy, wiecie, drugiego sortu. Bardzo lubię chodzić do lumpeksów, bardzo lubię wyszukiwać jakieś takie rzeczy, które mi się podobają i jeszcze lepiej lubię, jeżeli jest to na przecenie minus 50% lub złotówka. Rzadko kiedy chodzę, jak jest nowy towar, dlatego że te ceny średnio mi się widzą i średnio mi się opłaca to. Najczęściej wybieram właśnie dni, kiedy jest minus 50%, dlatego że wtedy po prostu najlepiej mi się szuka i jakoś taki większy zapał mam też ze względu właśnie na ceny. Także przechodząc do meritum, zapraszam do przejrzenia teraz tych kilku rzeczy, które dla Was przygotowałam. Ok, lecimy od początku. Pierwsza rzecz, którą już widzę, jest rzeczą czerwoną i chyba najbardziej z tych wszystkich rzeczy kontrowersyjną, myślę, będzie. Ale już Wam pokazuję, co to jest. Jest to krótszy taki sweterek, może zacznę od tego, że jest to krótszy sweterek do spodni z wyższym stanem, albo tak jak ja zakładam, to do spódnicy z, wiecie, z wyższym stanem, która zaczyna się od połowy brzucha. Wygląda to bardzo, bardzo fajnie i mega uroczo. I jest to taki sweterek z unicornem. On jest taki krótszy, jak widzicie. Właśnie sięga mi, o, może Wam pokażę. Właśnie mniej więcej dotąd, czyli przed, no okolice, za pępkiem troszkę. Ale raczej nie nadaje się do spodni z takim normalnym stanem, dlatego że ja jestem dosyć wysoka i no troszkę takie przykrótkie by to było, ale do spodni z wyższym stanem i właśnie do takich spódniczek, które się zapina wyżej troszkę, czyli tak mniej więcej w połowie brzucha, jest po prostu ta bluza idealna i ja ją wzięłam ze względu takiego, że spodobał mi się bardzo ten unicorn, który jest. A tu jeszcze nie wiem, czy widzicie, All I want for Christmas is unicorns, czyli troszkę taki klimat nawet świąteczny.
No, mega urocza. Ten nadruk w ogóle nie jest sprany, trzyma się no idealnie, perfekcyjnie. Bluza jest zachowana w bardzo dobrym stanie. Jest to firma H&M, czy jak to tam kto lubi wymawiać. Także taka bluza, super sprawa. No mi się bardzo spodobała, więc jest taka w moim klimacie, wiecie, trochę infantylna, ale tak, wiecie, ja lubię takie rzeczy. Ok, lecimy dalej. Kolejna rzecz jest rzeczą bardziej taką do pracy. Ja już w niektórych tych rzeczach chodziłam i na przykład w tej bluzie, którą Wam teraz pokażę, już również byłam w pracy. Jest to taki sweterek. Może zacznę od tutaj detali. Tu jak widzicie ma taką koszulę. Mega mnie urzekło właśnie takie coś pod szyją, to słodko wygląda. I na dole ma drugą część, trochę niewyprasowana, bo w tym byłam w pracy i tak wiecie, Wam pokazuję na świeżo. Sama bluza jest dosyć cienka. To jest taki ala sweterek, jest cienki, jest siwy. I cały urok w tej bluzie dla mnie ma to, że ona jest długa, ona jest za pupę, więc do leginsów super i do kozaków, no mówię, no dla mnie to jest perfekcyjna, perfekcyjna bluza, dlatego że ja lubię bluzy długie właśnie do leginsów, super. No w przeciwieństwie do tej pierwszej bluzy czerwonej, którą Wam pokazałam, no ale wiadomo, mam też spodnie z wyższym stanem, mam też spódnicę z wyższym stanem, więc też fajnie mieć coś takiego do takich rzeczy. Ale najczęściej chodzę w leginsach i ta bluza naprawdę, jak założycie leginsy i kozaki, to nawet do pracy się nadaje, przynajmniej ja tak chodzę. Cały, tak jak mówię, urok ma ta wszyta koszula, bo ona jest złączona z tym swetrem, jak widzicie. To samo jest na dole i to jest ogólnie firma Papaya. No, fajny sweterek, praktyczny, ja takie rzeczy najbardziej lubię. Ona jest też luźnawa, ale myślę, że na zimę to się fajnie sprawdza, dlatego że czasami mam ochotę, wiecie, wejść w takie luźniejsze jakieś luźniejsze ciuchy, a czasami mam ochotę wejść w jakieś takie opinające. Ten akurat sweterek jest dosyć luźny i mówię, już byłam w nim w pracy, fajnie mi się sprawdził. Tyle w tym temacie. Ok, następna rzecz to jest rzecz, w której byłam na Wigilii, teraz pracowniczej ostatnio. Ten sweterek też bardzo mi się spodobał, już Wam pokazuję. On jest z firmy Primark. Ja go założyłam do spódniczki i zacznę od detalu, który po prostu też mnie urzekł i ze względu na który, jak widzicie, ja w ogóle jak kupuję jakąś rzecz, to dla mnie dana rzecz musi mnie ująć jakimś szczegółem i właśnie w każdej rzeczy taki szczegół wyszukuję. W pierwszej bluzie był to nadruk unicorn, w drugiej była to wszyta właśnie koszula i tak tutaj tak ślicznie sfałdowana, jakby nie koronka, tylko wiecie, ta koszula taka zwinięta. Natomiast tutaj mnie urzekły te brylanciki, które są pod szyją, bo uważam, że one robią całą robotę. Cały sweterek jest koloru takiego ciemnego bordo. Jest dosyć cienki, ale jest też taki, wiecie co, przyjemny w dotyku.
Czekajcie, może kolor bardziej Wam odzwierciedli. O właśnie, o taki kolor jest, dosłownie taki, jak widzicie teraz na nagraniu. I on jest bardzo milusiński, zapinany z tyłu na guziczek. I mówię, ja ją miałam wczoraj do pracy i miałam ją na wigilii pracowniczej. U nas jak wychodziliśmy do restauracji, założyłam ją po prostu do spódniczki czarnej, do rajstop, kozaków i super moim zdaniem wyjście, także no ten sweterek też myślę, że był strzałem w dziesiątkę. Za nieduży koszt, bo uważam, że wszystkie te rzeczy razem wzięte, jeżeli bym chciała kupić w sklepie taki sweter, to wszystkie te rzeczy razem wzięte wyszły mi cenowo tak jak za ten sweter, jakbym chciała go kupić w sklepie. A tak mam tyle rzeczy, ile Wam teraz pokazuję, więc zastanówcie się nad zakupami w ciuchu. Myślę, że czasami można naprawdę wygrzebać fajne rzeczy. Kolejna koszulka jest z firmy Woman, z H&M-u. Jest to taka bardzo dopasowująca, ona jest bardzo szeroka. Ogólnie ona jest w rozmiarze L i powiem Wam szczerze, że ona jest jednak trochę w barach dla mnie za szeroka. Możecie zresztą sobie zobaczyć, tutaj mi się kończy ramię, a ona jest dosłownie taka, bez rozciągania, bo rozciągając to można naprawdę mega mocno, ale spodobał mi się jej materiał. Ona ma taki bardzo przyjemny materiał, dopasowujący się do ciała, ale też myślę, że bardziej by się sprawdziła dla osoby na przykład z większym biustem, bo dla mnie troszkę jest za szeroka, ale myślę, że raczej będę ją używać. Już byłam też w niej wraz w pracy. Ją akurat założyłam sobie, słuchajcie, do jeansów, do czarnej marynarki i też mamy super outfit do pracy. Ona ma taki trochę dłuższy rękawek i ten rękawek też jest dla mnie troszkę za szeroki po prostu. No jak widzicie, on jest taki dosyć szeroki, ale to nic, ja się nie przejmuję takimi szczegółami, ja się w niej bardzo dobrze czuję i na razie jej nie będę nikomu oddawać, bo ja rzeczy, które mi się czasami szybko nudzę, albo które mi się już nie sprawdzają, które mi się znudziły, które mi nie pasują, to albo oddaję mamie, albo szwagierce czasami, a czasami wystawiam za jakąś drobną rzecz na Facebooku po prostu. Ok, następna rzecz to są takie spodenki. To są spodenki z firmy, już Wam mówię jakiej. Z firmy, ojejku, Jennifer, tak pisane. Nie wiem, pierwszy raz widzę tą markę, powiem Wam szczerze. I to są, słuchajcie, takie spodenki w formie spódniczki. Ja już ją mierzyłam, ona super wygląda do bokserki. Wiadomo, że to nie jest teraz sezon na takie rzeczy, ale czemu się nie zaopatrzyć już teraz na lato? Słuchajcie, jak fajną rzecz trafiłam. Ona ma fajnie taki bardzo lekki i taki cienki ten materiał. Co prawda jest to poliester, więc pewnie będę się pewnie... Chociaż nie będę się zapacać, bo słuchajcie, to jest tak szerokie w udach, widzicie? I to jest takie swawolne, no mówię, to jest w formie spodenek, to nie jest spódnica, widzicie, tu macie łączenie w kroku, ale no mówię, do bokserki super to wygląda i na pewno będę to nosić, jest bardzo takie delikatne, cienkie, no ale poliester, podejrzewam, że to jest, słuchajcie, poliester, bo w dotyku czuję, że to jest takie trochę sztucznawe, ale jeszcze już zaraz Wam powiem, bo Też, żeby nie było, że Was wprowadzam w błąd. Tak, 100% poliester, czyli tak jak myślałam po dotyku, ale super. Ogólnie podoba mi się w tym sobie, bo nie lubię spodenek takich opinających tyłek, dlatego że ja tyłek mam dosyć duży. Wiecie, dolna partia ciała, chodzi mi o pupę, to tak średnio ją lubię, bo no tą dupkę mam jednak trochę za dużą, tak myślę. Ok, następną rzeczą to są takie spodnie po domu i to może być piżama, ale to też jako takie dresiątka. Dresiątka, Boziu, jak zdrabniam. I to jest z serii Disneya. I one mają taki też welurowy, o widać tutaj, welurowy taki materiał, bardzo cieplutki, fajny. Na dole mają zwężane te nogawki. Ja ogólnie preferuję raczej właśnie, jeżeli chodzi o dresy, o jakieś takie spodnie, to lubię z zwężonymi, nie lubię z takimi, wiecie, ala dzwonami albo z jakimiś takimi szerokimi tymi rzeczami. Widzę, że zmienił mi się trochę kolor w podglądzie, ale to nie zwracajcie uwagi, bo po prostu na dworze dzieje się magia i takie kolory mogą się zmieniać, jeżeli chodzi o nagranie. W każdym razie mega fajne spodnie do bluzy, <laughs> czy do nawet krótkiego rękawka po mieszkanku. Można sobie śmiało śmigać, no super, naprawdę wygodne, już w nich chodziłam, więc no mi się sprawdzają, także super. Okej, kolejna rzecz to jest sukienka. I sukienka jest z firmy Villa. Fila, Villa, nie wiem jak to się wymawia. I ona jest koronkowa. Ona mi sięga lekko za pupę. I ogólnie to jest sukienka. Ona jest dla mnie ogólnie bardzo dobra, fajnie się w niej czuję, nie jest jakoś mega opinająca, jest lekko luźnawa, ale no i jest koronkowa, także o, tutaj dobrze widać, koronkowa, fajnie to wygląda. Tylko że jest taki minus, że ona mi sięga dosłownie za tyłek. Tak, nie wiem, jak kończy nam się pupa, to może dotąd sięga, więc ja ją będę nosić tylko i wyłącznie do takich rajstop 100% kryjących, czyli najlepiej 60. I wtedy ok, mogę iść do pracy. Kozaczki, to marynarka i śmigam, mam strój outfitowy do pracy. Kiedyś mogę Wam zrobić może filmik taki outfitowy do pracy za małe pieniążki, jeżeli chodzi o ciuchy. No i tak, także taka sukieneczka, fajna koroneczka, do rymu, nie czuję jak rymuję. Okej, w każdym razie następna rzecz idzie tutaj na kupeczkę, lecimy dalej. O, te spodnie też są takie, wiecie, spodniami po domu, one są z Primarka akurat. One są mega cieplutkie, takie welurowe, klimat świąteczny jak widzicie, to znaczy tutaj to w sumie jakieś wielbłądy w sumie są, ale z daleka to wygląda jak klimat świąteczny, co nie? Wygląda jak renifery, ale to chyba jakieś wielbłądy.
Dajcie znać, albo lama może, o, może lama. Także to są dłuższe takie leginsy, znaczy takie, wiecie, pasujące do kostek. Oczywiście mają tutaj nogawki zwężane, bo tak jak Wam mówiłam, ja wolę zwężane nogawki. Tutaj mają właśnie takie nogawki, jakie ja lubię. Bardzo wygodne, już w nich też chodziłam do bluzy, jakieś bluzeczki, jak najbardziej po domu. Super się mi sprawdzają i jestem z nich bardzo zadowolona. Ok, kolejna rzecz, którą już mogliście obejrzeć u mnie na vlogu, też się pokazywałam w tej bluzie. Jest taka bluza, ona jest z firmy, już Wam mówię, Ellos. Nie wiem, pierwszy raz w sumie słyszę tą firmę tak pisana. Ellos. Jest to dłuższa bluza, ona w środku ma taki jakby trochę welurek. O, widzicie, dlatego jest ta bluza cieplejsza niż te pozostałe. I ona jest też za pupę, ona jest długa. Też w pracy w niej byłam, w sumie nie wiem, czy ona tak się nadaje za bardzo do pracy, bo nie jest jakoś mega wizytowa, ale wiecie, czasami jak mam taką ochotę, żeby wskoczyć coś takiego wygodniejszego, to właśnie ubieram właśnie takie luźniejsze bluzy. No i co? No i dłuższa za pupę, taka jaką lubię, i ona ma fajny jeszcze taki plus, że ona ma kieszonki tutaj z jednej i z drugiej strony, jak widzicie, także możemy sobie wsadzić coś do kieszeni, chociaż ja ogólnie nie wsadzam do takich bluz nic do kieszeni, więc ja nie używam, ale nie wiem, na przykład na wiosnę albo wczesną jesień, jak jeszcze nie chodzi się w tych grubych kurtkach, to coś wrzucić, telefon czy coś, to myślę, że będzie mi się sprawdzało. Ja ją kupiłam niedawno, więc na razie używam ją po prostu na zimę. Ok, i tutaj mamy ostatnią rzecz, dziewiątą, ale zapomniałam jeszcze o dziesiątej rzeczy tutaj pasku, to w sumie 10 rzeczy kupiłam. No i tak jak mówiłam, za te rzeczy zapłaciłam około 4 dyszek. I tutaj mamy spodnie z River Island. Są to takie spodnie a la skinny. Już wam pokazuję odcień, to taka czerń, ale taka troszkę sprana. Znaczy nie, że sprana, tylko nie wiem, jak wam to określić. Poczekajcie, może to będzie widać na nagraniu. Taka, wiecie, taka ciemna szarość, nie wiem, coś takiego. Ogólnie mi się bardzo spodobały te spodnie. Ja jak chodzę w spodniach, to najczęściej są to spodnie czarne. Tyłek mają taki, kieszonki dwie. W sumie spodnie jak o, teraz dobrze widać, spodnie jak spodnie. Plus jest w nich taki, że są takie, wiecie, elastyczne, przez co dopasowują się do tyłka i ja lubię takie spodnie ogólnie, bo tak jak Wam wspomniałam, ja mam spory tyłek i na mnie spodnie, jeżeli są nieelastyczne, a są wąskie, to po prostu ja nie wchodzę w nie, nie pasują mi. Moja dupka po prostu się nie wciska, a takie, które są elastyczne, ten jeans nie jest gruby, bo ten jeans jest taki w miarę cienki, nie jest super cienkawy, bo mam dużo cieńsze spodnie też, jeżeli chodzi o jeansy, ale jest dosyć cienki, przez co fajnie dopasowują się do kształtu naszych naszych krągłości. O, może to jest dobre słowo. I te spodnie mi się mega sprawdziły. Jak ja je kupiłam, to one miały na boku taką dziurę tutaj. Ale ja już sobie ją normalnie zszyłam nitką z igłą, więc fajnie mieć takie dżinsy czarne, klasyczne, bo jak najbardziej się przydają. I tutaj mam jeszcze pasek, tutaj on jest w ogóle jeszcze z metką i on jest z Primarka chyba, z tego co widziałam. Nie, z H&M-u, on jest z H&M-u. I on ma tutaj cenę ogólnie naklejoną z ciucha 8 zł, ale ja wszystko to w pakiecie kupowałam i to było minus 50%, więc teoretycznie on kosztował 4 zł. O, tutaj mamy, że to jest H&M. I ja ten pasek, on jest ogólnie odcieniu takiego brzoskwiniowego. Ja wszystkie prawie paski, które mam, są w takich ciemniejszych odcieniach, jakiś ciemny brąz, kilka pasków mam czarnych, a nie miałam żadnego takiego paska w formie jaśniejszej. Tutaj on taka sprzączka jest. Nie miałam właśnie paska z takim jaśniejszym kolorem i ja ten pasek kupiłam nie po to, żeby w spodnie wsadzać, tylko wiecie co, czasami jak są jakieś takie bluzki szersze, to żeby po prostu tutaj sobie móc, czekajcie, bo to źle wzięłam, żeby móc sobie tak przepiąć i tak fajnie podkreśla wtedy talię naszą. Nie mówię, że do tej bluzy, tylko Wam generalnie pokazuję, jak to ja będę używać. Także tak, no super pasek moim zdaniem. Mówię, za te wszystkie zakupy zapłaciłam tyle, ile bym zapłaciła za jedną szmatkę w sklepie, więc ja jestem bardzo zadowolona. Jak widzicie, to już tyle, bo to już nie jest ciucha. To jest już kocyk, który kupiliśmy kiedyś z Tomkiem na Woodstocku, ale to już jest odrębny temat, więc żeby nie odbiegać od tematu. Tak wyglądają moje zakupy. Ja jestem ze wszystkich rzeczy bardzo zadowolona. Dajcie znać, czy któraś z tych rzeczy wpadła Wam w oko. I czy którąś z tych rzeczy Wy byście kupili, jeżeli byście się na nie natknęły, będąc w ciuchu. Koniecznie też dajcie znać, czy Wy robicie zakupy w Ciuchlandzie, jak na to mówicie, czy mówicie ciuchland, lumpeks, second hand, czy szmateks, bo też słyszałam takie opcje. Ja ze swojej strony mogę Wam powiedzieć, że ja jestem bardzo zadowolona z zakupów, ogólnie bardzo lubię odwiedzać lumpeks, tak jak wcześniej wspomniałam, robię to przynajmniej raz w tygodniu, czasami kupię jedną rzecz, czasami nic nie kupię, czasami kupię 5 rzeczy, różnie w zależności od tego, czy jakiś fajny sort się trafi. Najczęściej wybieram się na promocję, kiedy jest minus 50%, bo kiedy jest nowy towar, to cenowo mi się to średnio widzi. Jak jest po złotówce, to już zazwyczaj są to rzeczy przebrane i dużo rzeczy też jest schowanych wtedy, wiecie, przez pracowników. A myślę, że taką optymalną opcją dla mnie to jest właśnie minus 50%. Fajne sweterki po 4-5 zł można kupić. No mówię, ja jestem bardzo zadowolona. Często lubię wymieniać rzeczy w swojej szafie, dlatego że ja szybko się nudzę rzeczami i lubię, wiecie, taką rotację tych rzeczy. A z racji, że ja nie mam tyle pieniędzy, żeby kupować sobie w sklepie, wiadomo, że czasami lubię sobie kupić jakąś droższą rzecz i czasami to robię, nie, że w ogóle nie kupuję, rozumiecie, o co chodzi.
Ale jednak w 90% moja szafa składa się z rzeczy właśnie zaopatrzonych w lumpeksie. I ja z tego powodu jestem szczęśliwa, nie wstydzę się tego. Moi znajomi, moje znajome wiedzą, że ja kupuję w ciuchu, to nie jest tak, że ja jakoś to wiecie, ukrywam. Miło mi się robi na pewno, kiedy jakaś osoba się mnie pyta, a gdzie to kupiłaś, gdzie to fajne, gdzie to kupiłaś? I kiedy mówię, że a w lumpeksie, to mina po prostu tej osoby jest zazwyczaj bezcenna. No i tyle, moi kochani. Także tak wygląda dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki haul lumpeksowy Wam się spodobał. I że jeżeli macie ochotę na więcej filmików z tego zakresu, to koniecznie dajcie mi znać, bo często odwiedzam lumpeksy. Dzisiaj się zmotywowałam, żeby Wam nagrać taki filmik, dlatego że no, kilka rzeczy mi się uzbierało w szafie i bardzo chciałam się z Wami podzielić tymi rzeczami, powiedzieć Wam, no, że ja jestem zadowolona z tych zakupów i co. No i do usłyszenia później w następnym filmiku. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, dawajcie koniecznie lajki w górę, napiszcie komentarz, która rzecz najbardziej Wam wpadła w oko, a może nic Wam się nie spodobało, bo wiadomo, każdy gust jest inny i wiadomo, że nie każdemu musi się podobać to samo. Buziaki dla Was, pozdrawiam Was gorąco i serdecznie, pa pa, trzymajcie się w te zimne dni, koniecznie dbajcie o siebie i ubierajcie się ciepło, pa pa!